W temacie dzisiaj nagramy sobie o taki vlog z działki. Będę sobie skakał na trampolinie i mama mi też nagra, jak sobie skacze do basenu, więc zaczynajmy cięcie. Dobra, więc jesteśmy już na trampolinie. Sobie tak poskaczemy. Znaczy ja sobie skaczę. O, nie wiem, czy mnie widać, bo ogólnie nagrywam z telefonu, tak jak zawsze. O kurde, zaraz mi ten telefon wypadnie. Wow! Mówiłem, że mi wypadnie. No. Więc jeszcze sobie chwilę poskaczemy. Czekaj, ja was położę. Ja sobie tak poskaczę, tak sobie tak poskaczę. O kurde, tak nie widać. Dobra. Więc teraz będzie mi mama nagrywała, jak skaczę do basenu. Muszę chwilę jeszcze coś tam ogarnąć, bo muszę sobie odwrócić kamerę. Dobra. Dobra, chodźmy, chodźmy. Wania, mama mnie musiała nagrywać. Mamo, ponagrywasz mnie?
Co?
Jak skacz?
Nie, no Mateusz, weź, wymyślasz.
To tata, nagrasz mnie? Tatuś. Tatuś. Tatuś, nagrasz mnie? No jest. Dobra, więc ja już idę skakać.
No nagrywaj go.
Zrobię 3 skoki. I ostatni będzie najlepszy. Dobra, więc to by był koniec tego odcinka. Na razie.